Lekcja na dziś z Meksyku. Jeżeli Google pokazuje wam drogę, która wygląda na koszmarną i prowadzącą donikąd, to pewnie jest koszmarna i prowadzi donikąd, bo właśnie przejechaliśmy taką drogą jakieś dziesięć kilometrów totalnie fatalną drogą po to, żeby dojechać do terenu prywatnego, który jest zagrodzony bramą. Więc teraz musimy nią wrócić i wrócić na prawdziwą trasę, także... To jest właśnie droga, którą poprowadziło nas Google. Ech, nie ufajcie, naprawdę nie ufajcie. Jeżeli widzicie, że jakaś trasa jest dłuższa w Meksyku niż inna, ale ta inna jest przez jakiś szemrany teren, taki, który nie wygląda jak solidna asfaltowa droga, to po prostu nią nie jedźcie. No i witamy w naszym noclegu w Valladolid. I jest dosłownie w Valladolid, bo minęliśmy znak miejscowość Valladolid i jakieś pięćdziesiąt metrów za skrzyżowaniem był nasz hotel Hacienda Sanchez. Zaraz wam pokażemy, jak on wygląda. No nasz pokój jest dosyć skromny. Ma lustro, dwa łóżka, na szczęście. Piękny obrazek z kolibrem. No i tyle. Klimę, telewizorek. Łazienka wygląda tak sobie, ale jest w miarę okej. Myślę, że jest nieźle. W sumie to mieliśmy dosyć dobre doświadczenia. Spoko to jest. Myślę, że mój kapelusz będzie pasował do nazwy Sanchez. Mamy dzisiaj chyba najzimniejszy dzień, odkąd jesteśmy w Meksyku. No ale nic, nie zraża nas to, idziemy sobie zwiedzić Valladolid, odwiedzimy sobie Muzeum Czekolady, pójdziemy na targ, przejdziemy się po starówce i myślę, że to jest plan na dziś. Tak, mam kartę, więc lecimy. Gotowa na zwiedzanie Valladolid? Nasz dzisiejszy nocleg to jest mieszanina totalnego kiczu i rzeczy, które wyglądają nawet spoko. Jakieś stare maszyny, pozostałości po haciendzie, która tu była i masa takich figurek zwierząt, które są obleśne, <laughs> ale w sumie ciekawe miejsce. Cieszę się, że mamy taki miks tych noclegów, że śpimy w bardzo różnych miejscach. Tanich, drogich, hostelach, hotelach, kiczowatych, ciekawych. Jeszcze jedną z atrakcji hotelu Haciendy Sanchez, w którym zostajemy, jest to, że jest muzeum motoryzacji malutkie i jest kilka ładnych fur wystawionych.
Jesteśmy już w centrum Valladolid i znajdujemy się na Mercado Comida, czyli taki targ jedzeniowy, który znajduje się przy głównym placu, tak zwanym Zocalo. Miasta meksykańskie, one są tak zorganizowane, że wszystkie te najważniejsze miejsca właśnie są wybudowane wokół głównego placu. Zamówiliśmy jedzonko, zamówiliśmy z miejsca, do którego była kolejka lokalsów, więc mamy nadzieję, że będzie dobre. Zamówiliśmy tak sopa de lima, to będzie zupa limonkowa i kanapkę z gulaszem. Gulaszem charakterystycznym właśnie dla Valladolid. Do tego jeszcze zamówiliśmy dwa soki. Jeden z czają i pomarańczą, a drugi z pomarańczą i z ananasem.
A czaja, o której też Ariana wspominała, z którą zamówiłem sobie sok pomarańczowy, to jest roślina, o której opowiadał nam w ogóle przewodnik po Meridzie. I to jest trochę taki mleczowaty chwast, ale tutaj jest dodawany do napojów. Jest typowy taki napój, który się nazywa chyba Chaya Maya. I to jest po prostu taki, taki drink z tej czai, ale też dodaje się ją jako taki roślinny dodatek do jajecznicy. I można tutaj też kupić w ofercie śniadaniowej jajecznicę z czai. Miejsce, gdybyście się interesowali, jak się nazywa, nazywa się Mi Ranchito, czyli moje malutkie rancho. Meksykanie podobno bardzo lubią zdrabniać i też to zauważyłem, że często mówią pesito, że dodają ten sufiks ito, żeby zdrabniać rzeczy, robić je takie, takimi uroczymi.
Ale jest to taki gulasz wieprzowy w sosie pomidorowym, smaczny.
No i pora spróbować czai po raz pierwszy. Jest zmieszana z sokiem pomarańczowym, więc mam nadzieję, że będzie ją czuć, pomimo pomarańczy, która ma intensywny smak. No czuć. Trochę takie gryzące w gardło, ale dobre. Chcesz spróbować?
Mm, ale faktycznie ma to taki posmak jak mięta. Bardzo dobra, odświeżający pycha.
No i pora spróbować sopa de lima, czyli najbardziej chyba jukatańskiej zupy. Bardzo dobre, trochę takie rosołkowe, smaczne naprawdę. Fajne jest to, że jest dodatek warzyw, że są pomidory, że jest cytrynka, że jest papryka. Bardzo smaczne. Super jest to, że ta zupa ma nachosy w sobie. Myślałem, że to będą cienkie paski tortilli, a okazało się, że to są takie twarde, nie nachosy, tylko totoposy, czyli smażone tortille. No, bardzo fajne, bardzo dobre. Jako dekorację mojego soku pomarańczowo-czajowego dostałem też liścia czai. Zobaczę, jak smakuje sam.
Nie ma jakiegoś wyraźnego smaku, no taki lekko miętowy. Jeżeli chcecie znać ceny tego, co jedliśmy tutaj, no to zupa kosztowała dziewięćdziesiąt pięć peso, kanapka Ariany kosztowała zaskakująco mało, bo trzydzieści pięć peso, a soki po sześćdziesiąt pięć peso każdy. No smacznie było tam, ale dziwne miejsce trochę dlatego, że oprócz knajp, których jest tam kilka, jest jeszcze inny bardzo popularny biznes, masa złotników i jakichś sklepów jubilerskich. No to jest trochę, trochę dziwne połączenie, nie? Tu jest to Muzeum Czekolady, do którego chciałem pójść.
Whipped in a wooden or clay bowl, energetic contribution and its direct relationship with the shoko, which means hot, of extracting the heart from captive warriors.
Pięć minut tu byliśmy? Świetne.
A co tam jest?
Tam już jest salida, czyli ex-, exit. Ja myślę, że nawet nie byliśmy tu pięć minut, tak z cztery, trzy minuty. Opyla się. Dobrze, że mieliśmy zniżkę. Okazało się, że mieliśmy zniżkę, bo byliśmy w hotelu, który oferuje właśnie taką zniżkę.
Pani to wzięła tak na słowo właściwie.
No, bo wyglądamy na e, prawdomównych.
Spytaj się z jakiego... To prawda. Wycofujemy nasze słowa, że muzeum słabe i że krótkie. Myśleliśmy, że to już jest wyjście, a to było po prostu przejście do innej sekcji. Jedna rzecz, która mi się mega podoba, to jest to, że gdzieś w dziewiętnastym wieku zaprojektowano taką filiżankę do picia gorącej czekolady, która miała ochronę na wąsy. Teraz by mi się coś takiego przydało. Z moim meksykańskim wąsem, żeby nie zostawała na nim czekolada.
three hundred seventy pesos.
Kupujemy prezenty dla naszych babć, bo obiecaliśmy im przed wyjazdem, że kupimy im czekoladkę z Meksyku. Muzeum całkiem fajne, przyznam szczerze, interaktywne jest yy, takie, że jest narracja po angielsku, więc jak nie gadacie sobie po hiszpańsku, to też możecie sobie zwiedzić. Chyba polecamy. No ja na pewno polecam. Wejście jest dosyć drogie, bo normalnie kosztuje sto osiemdziesiąt peso, no i te czekoladki i te wszystkie rzeczy, które tam są, też kosztują swoje, bo kosztują około sto peso za jedną rzecz. Tam czekoladki, mydła, kosmetyki, to wszystko tak mniej więcej po stówie tam kosztuje. No więc trochę, trochę drożej niż zwykle, no ale jesteśmy na wakacjach, możemy sobie na to pozwolić. Tak mi się wydaje przynajmniej.
Dla babci nie kupisz ze sto peso?
Kupiłem. <laughs> Te ptaki, o których już wcześniej wspominałem, te bardzo głośne wieczorem, nazywają się wilgowrony. I po prostu robią totalny hałas na tym placu na środku Valladolid. Na pewno je słyszycie.
Przy Zocalo, czyli tym głównym placu, jest klasycznie kościół. Ten to jest kościół świętego Serwacego i Gerwazego. Podobno w środku jest jakaś piękna figura Matki Boskiej z Guadalupe. O Matce Boskiej opowiem innym razem, bo to jest trochę dłuższa historia, ale idziemy zobaczyć figurę, czy przewodniki mówią prawdę, czy ładna, czy nieładna. Valladolid powstało na miejscu dawnej osady majańskiej i co ciekawe zostało założone przez tego samego gościa, który założył Meridę, w której byliśmy niedawno, czyli Francisco de Montejo. Podobny styl y, tworzenia miasta, że burzymy co majańskie, bierzemy sobie kamienie, z których oni budowali swoje rzeczy i budujemy z nich inne rzeczy. I sporo rzeczy tutaj jest zbudowanych, y, tych kolonialnych, z dawnych majańskich ruin. Częściowo również ten kościół, budulec pochodzi z majańskich ruin.
Nie mamy pewności, czy to ta, czy któraś inna, bo wszystkie są równie ładne. Jesteśmy teraz na Calle de los Frailes, czyli na ulicy Zakonników. Jest to taki deptak, wzdłuż którego ciągną się kolorowe, malownicze kamienice kolonialne. Cała ta ulica wypełniona jest różnego rodzaju eleganckimi butikami, w których można dostać wyroby artystyczne, biżuterię, ubrania, buty, torebki. Jest dużo też sklepów z antykami i eleganckich kawiarni i fancy restauracji. Wygląda bardzo klimatycznie i bardzo przyjemnie. Ten deptak kończy się na kościele. To jest kościół świętego Bernarda ze Sieny i ten kościół wraz z klasztorem, który jest obok niego, to są najstarsze chrześcijańskie budowle na Jukatanie.
Przejście się deptakiem to jest duża ulga po tym centrum przy głównym placu, gdzie jest masa samochodów, jest mega głośno, jest dużo ptaków, a tu jest przyjemnie cicho. Dotarliśmy na koniec ulicy Braci i okazało się, że ktoś bierze ślub w kościele Bernarda ze Sieny, w tym, o którym Ariana już wspominała wcześniej. Spróbujemy się skraszować, zobaczyć, jak wygląda ślub w Meksyku.
Niestety niepowodzenie, nie udało nam się wtopić w tłum i pan wyczaił, że nie jesteśmy gośćmi weselnymi i powiedział, że nie możemy tu wchodzić, że tylko rodzina.
No dobra, myślę, że to wystarczy nam na dziś. Trochę po macoszemu to Valladolid zwiedzone, ale po prostu mamy intensywny plan na jutro, wstajemy bardzo wcześnie, więc po prostu zbieramy się już do hotelu. Plus no to miasto ewidentnie jest trochę taką bazą wypadową do innych miejsc w okolicy, więc jutro dokładnie tak to miejsce potraktujemy. Czyli będziemy z Valladolid wyjeżdżać rano i wracać wieczorkiem. Do zobaczenia już jutro.